Przepisy na obiad 5 prostych wegańskich hitów na każdy dzień. Wegański obiad nie musi być nudny, wystarczy połączyć warzywa, roślinne białko i dobre przyprawy. Przepisy na obiad z tego filmu pokażą Ci, jak zrobić tacos z warzywami, kremową zupę z dyni, musakę, stir fry i miskę z quinoa. Aromatyczne wegańskie tacos z warzywami to chrupiące papryki, czarna fasola, kumin, wędzona papryka i świeże guacamole w tortilli. Kremowa zupa z dyni i soczewicy łączy słodycz dyni, białko z soczewicy, mleko kokosowe i przyprawy curry oraz kurkumę, idealna na chłodniejsze dni. Wegańska musaka z bakłażanem i ziemniakami to warstwowe danie z soczewicą, pomidorami i sosem beszamelowym, z nerkowców zamiast nabiału. Stir fry z tempehem i warzywami to szybki obiad z woka tempeh w marynacie sojowo-imbirowej plus kolorowe warzywa i ryż jaśminowy. Przepisy na obiad z quinoa pokazują, jak zrobić pożywną miskę z pieczonymi warzywami i chrupiącymi pestkami dyni. Każde danie jest wegańskie, pełne białka i błonnika, a do tego proste do przygotowania nawet po pracy. Jeśli szukasz pomysłów na zdrowe przepisy na obiad, te roślinne propozycje spokojnie sprawdzą się i na co dzień, i na specjalną okazję.